Witam, witam. Pogadajmy sobie trochę o naszym kochanym WG, a szczególnie o ostatniej edycji Linii Frontu. Kiedyś Linia Frontu była fajna, działo się, były żetoniki, były fajne czołgi premium, a teraz sprowadzono ten tryb tylko jako zarabianie większej, jako możliwość zarobienia większej ilości kredytów. No i niczego więcej w sumie, bo te kilkadziesiąt obligacji to jest pikuś. Ale o co chodzi? Otóż ostatnia edycja została tak sobie puszczona, ponieważ Wargaming stwierdził, że no nie da się tam sobie nic spieprzyć, nie? No nie da się spieprzyć tego trybu bardziej niż on był. Obcięty i tak dalej. No nie da się, nie? Można go odpalić, można go wrzucić ładnie, pięknie. Wszyscy sobie ładnie gracze pograją, będą zadowoleni, bo zarobią kredyty, jakieś tam obligacje, pobawią się na dużej mapie, w dużej ilości i tak dalej. Nawbijają sobie generałów, nie generałów. Poszaleją sobie czołgami, bo mapy duże, więc można sobie pojeździć. Prawda? Postrzelać, udoskonalić sobie trochę umiejętności. Ale niestety WG zapomniało, że były od ostatniej edycji Linii Frontu było kilka dużych aktualizacji i w plikach gry coś się pozmieniało. I to pozmieniało się tak, że niestety linia frontu praktycznie stała się niegrywalna w bezpieczny sposób. Z kilkunastu względów. Ponieważ wkradły się takie błędy, no w tle tam leci sobie bitewka z linii frontu, gdzie w pewnym momencie właśnie będzie jeden z tych błędów, który na linii frontu był i to notorycznie u wielu graczy. I nie ma to nic wspólnego ze sprzętem czy łączem internetowym, jak usprawiedliwiało się WG, kiedy się zgłaszało temat do supportu. To jest wina waszego internetu. Niestety macie słaby internet. Spójrzcie na ping, jaki jest na linii frontu. Łącze jest światłowodowe, gigabitowe, więc tutaj nie ma prawa być mowy o internecie. I kablowe zaznaczam. Nie jest to łącze, nie łączymy się tutaj przez Wi-Fi, tylko po kabelku. Więc nie ma tutaj możliwości, aby za błąd, który będzie tutaj pokazany, bo to jest jeden z wielu błędów, bo tych błędów było oczywiście więcej i też o nich wspomnę. Były jeżdżące wraki, znikające czołgi, obrysy czołgów w formie figur geometrycznych, a nie obrysu czołgu, czy jakieś trójkąty rogate, kwadraty z trójkątami zamiast wieży, gdzie oczywiście przy celowaniu pocisk nie wchodził, no bo nie było obrysu czołgu, więc nie robiło się damage'a.
Co dalej? No, niewidoczne czołgi, znikające pociski. No znikające pociski to jest też norma na randomach, więc jest to błąd, który się powtarza też na zwykłych trybach gry. No ale ta edycja linii frontu była skopana wyjątkowo. Więc tutaj przykład prosty, jak można spieprzyć coś, co już zostało spieprzone przez wszelkie obcięcia wszelkich korzyści, które można było z tego wynieść, poza zarabianiem kredytów oczywiście. Także no jednak dało się wypuścić tryb, który był zepsuty, wypuszczony. No i tyle. Dało się odpalić, no odpalić, nie wypuścić, odpalić kolejną edycję linii frontu, która niestety nie działała prawidłowo. A zdarzało się też zwalanie winy takiego, a innego działania trybu na sprzęt graczy, co też jest śmieszne, ponieważ sprzęt ma tutaj mikroskopijny tryb. Trzeba było to odpalić na komputerze, który ma, nie wiem, z 20 lat, giga RAMu, grafikę 32-bitową i procesor z typu, nie wiem, no, nawet nie Pentium 3, żeby to nie działało. Bo na zwykłych starych Pentiumach na socket 775 gra hulała, a na wielordzeniowcach na tym sokecie bezproblemowo, nie? Wcześniej chodziła linia frontu i wszystkie inne tryby bez zarzutu. No. Czasami tylko trochę przymulała, ewentualnie jeśli chodzi, no, ktoś używał dysków talerzowych, gdzie teraz to już jest marginalne. Przy erze SSD nie ma tutaj nawet prawa się tutaj zadziać, nie? No, dobra, tutaj chwila EBR, ale chcę wam pokazać jeden błąd, którego doświadczyłem ja i mój plutonowy. Mieliśmy razem ten sam błąd przy linii frontu. No, coś tam naprawimy, tu nas rozwalą. Ale o co chodzi? O właśnie, już to jest pierwszy błąd. Widzicie u góry? Już zniknął stopień i zniknęły rezerwy, które powinny być podświetlone cały czas. Nie ma ich. To jest jedna rzecz. Zniknął tu postęp stopnia. Macie to u góry. Gdzie był cały czas. W tej chwili go nie ma. No ale co się stanie za chwilę? Poczekajcie, tylko rozwalą tego EBR-a. Znaczy nie na tym EBR-ze.
Bo chcę wam coś pokazać. I będzie to wyraźnie widoczne, no bo będzie, no. To są akurat błędy, że wystarczyło wyłączyć i włączyć mapę i wracało podświetlenie rezerw i innych pierdół, nie? Także to tyle. Ale chodzi o co? Patrzcie teraz na to. Respi się czołg i co nastąpi? Jeszcze chwila. Właśnie tu nawet nie ma przewijania na dole, bo to też się tutaj wyłączyło. Przez szczęście, że udało się... O. Czołg się zrespił. Brak możliwości obrotu wieży, brak możliwości strzału. Zrespił się też stopień i odsłoniły się rezerwy, niektórych przedtem widać nie było. No ale niestety czołg jest... Można tylko jeździć. Da się nawet skręcać. Właśnie tu jedzie mój plutonowy po mojej lewej, który tak miał bardzo często. Pomimo nowego sprzętu, dwukrotnie mocniejszego niż mój i w miarę ogarniętego internetu, ponieważ od pół roku ma światłowód. Tak samo jak ja, więc no jeździł. <clears throat> Akurat w jego przypadku on nawet nie mógł skręcać, mógł jeździć tylko do przodu. A tak, że nie mógł obracać wieży i strzelać, to miał bardzo często. I korzystać też z rezerw, bo to właśnie o ten błąd chodzi. Jak widać, wieża się nie obraca. No strzelać też nie mogę, bo strzały nie padają. No to widać przecież wyraźnie na powtórce. Więc bardzo serdecznie dziękujemy Wargamingowi za to, że spieprzył tryb do końca, wypuścił w tej edycji akurat. No już wcześniej takich problemów nie było. Były tam jakieś minimalne błędy, że jakiś wrak się pokazał nagle i tak dalej. No nie mówię o tym, że wycofali żetony i wycofali czołgi premium jako nagrody, no ale to już jest ich sprawa, no kasa się musi zgadzać. Ale wypuścić tak skopany tryb z taką ilością błędów, znaczy wypuścić, odpalić graczom, no to jest skandal. To jest skandal, nie pierwszy zresztą, ale mamy nadzieję, że ostatni. Także może ktoś się odniesie w komentarzu, jakie miał błędy na linii frontu, czy takie same, jak tutaj widać. No bo widzicie teraz, co się dzieje. Nie? Można było tylko jeździć, nic więcej. Właśnie tu podjeżdżam do swojego plutonowego.
I czy jesteście zadowoleni z tej edycji Linii Frontu przede wszystkim? Bo ja jakoś nie bardzo. Po prostu zagrałem go sobie tylko po to, żeby zobaczyć, jakie błędy występują. I czy sam ich doświadczę. Nie? No ponieważ mówię, za każdym razem jak się pisało do supportu, ja akurat nie pisałem, bo no dałem sobie spokój, ponieważ nie grałem tego trybu, nie grałem praktycznie tego trybu po tym, jak dotarły do mnie informacje o błędach, jakie w nim są. Co zresztą widać, jak nie, no. Można tylko było jechać i patrzeć, jak nie wiadomo co. Bawić się w Apacza, a co robisz? A, Apache. No, także, no niestety. Zdarzały się już jakieś błędy, ale zawsze był wpuszczany po pierwszym dniu edycji mikropatch, który większość z nich eliminował. No ale tutaj mamy do czynienia z tym, że no mikropatch był, a nie naprawił niczego. Bo to już jest po mikropatchu. To jest linia frontu grana w bodajże zaraz wam powiem dokładnie kiedy. Dzisiaj mamy wtorek, a to było grane w piątek. Piątek? Nie, w sobotę. W sobotę, czyli dzień przed końcem edycji. O, chłopaki mnie namówili, chodź zobaczysz, jakie są błędy, czy da się pograć. No niestety, normalnie pograć się nie dało. To zawsze przynajmniej raz w ciągu bitwy coś musiało się wykrzaczyć, nie? Więc to jest rest na jednym czołgu, więc to jest dosyć duża strata tutaj uszkodzeń i tak dalej. Nie? Możliwości nabicia stopnia i zarobienia większej ilości kredytów, więc mam nadzieję, że Wargaming nie powtórzy więcej wypuszczenia, takiej akcji wypuszczeniem bubla, a nie trybu. Tylko przed wypuszczeniem sami sprawdzą, czy nie ma żadnych dziwnych rzeczy. Czy nie będą działy się jakieś dziwne rzeczy, które normalnie miejsca nie miały. <clears throat> A tak, to była zasada. A wypuścimy, nic się nie stanie, tu nie może się nic stać. Nie, absolutnie. Nie ma prawa nic się stać, to jest tak dopracowane wszystko, że nie ma prawa nic się stać. A jak się stanie, to będzie wina internetu albo sprzętu. Wszyscy są winni, tylko nie my, my jesteśmy w porządku. No, tu gracze są winni, ich sprzęt, ich internet w ogóle. A takie były tłumaczenia. Zresztą widać, no, nie mogę oddać strzału, nie mogę <laughs> obrócić wieżą, stoję. No. Mogę nabijać tylko sobie stopień, robiąc no, tutaj kapa akurat.
Nic więcej. Czyli po prostu cały <clears throat> jeden wzięty pojazd nie zrobił mi niczego. No, poza nabiciem kapa, tu wjechał stopień. I tylko tyle. A miałbym już wyżej. Gdybym tylko czołg był w 100% sprawny. Także no, dajcie znać, jak było u Was. Ja uważam niestety, że WG się nie popisało. Do tego tłumaczenia WG były żenujące, ponieważ w 99% przypadków nie była to wina ani internetu u graczy, ani ich sprzętu. Tylko wina tylko i wyłącznie dewelopera, który wypuścił ten tryb w takim, a nie innym stanie. Więc miejmy nadzieję, że następnym razem WG to zmieni, zanim wypuści, uraczy nas znowu jakimś trybem, w którym 3/4 rzeczy będzie się sypać. I to nie tylko raz na jakiś czas, tylko raz w ciągu bitwy przynajmniej. A tak u większości graczy było, że coś w ciągu bitwy raz przynajmniej się zadziało. Jednej. Także to by było na tyle. Dajcie znać, jak u Was przebiegała linia frontu, z czym się spotkaliście i czy jesteście zadowoleni z takiej jakości tym razem tego trybu. Także miejmy nadzieję, że sytuacja się więcej już nie powtórzy, a WG stanie na wysokości zadania, co osobiście wątpię, i nie będzie się w razie czegoś popsutego tłumaczyć się tym, że jest to tylko i wyłącznie wina graczy. Także dzięki za oglądanie tego krótkiego filmu. Trzymajcie się, cześć! Zapraszam do subskrybowania, ewentualnych chętnych także do wsparcia kanału. Wszelkie potrzebne linki są w informacji o kanale. Także do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!